Cześć, witajcie na kolejnym filmie. W dzisiejszym filmie chciałbym Wam opowiedzieć o budowie tej wiaty tutaj na byki. Kiedy budowaliśmy, jak to wyglądało. Na końcu mamy też kilka zdjęć, jak to wcześniej wyglądało, więc za chwilę o tym opowiem, ale na początku chciałbym Wam przypomnieć o rabacie, który ma dla Was sklep Mizar. Link będziecie mieli w opisie, więc możecie wejść na ten link. Jeśli chcecie sobie zamówić jakieś narzędzia, jakieś tam części do maszyn i tak dalej, możecie sobie tam wejść, znaleźć i wpiszecie kod rolnik po swojemu i wskakuje Wam rabat, więc takie moje małe przypomnienie. Dobra, no to może zaczniemy od tego, że tutaj kiedyś nie było nic. Tutaj był normalny przejazd, <clears throat> kończył się ten budynek i tutaj można było sobie przejechać. Tutaj na ścianie, tego teraz nie będzie widać, ale była tutaj dziura i tutaj drzwi były. Podjeżdżaliśmy kiedyś przyczepą, jeszcze snopki zbieraliśmy i podjeżdżaliśmy właśnie przyczepą pod tą ścianę, wrzucaliśmy na snopki, do góry układaliśmy i tak to wyglądało. Ale zdecydowaliśmy się właśnie, że zamurujemy tą dziurę. A jeszcze jak tutaj nie było jakieś, nie mieliśmy snopków, tylko baloty i nie było tej wiaty, to jeszcze baloty tam, pamiętam 60 jeszcze wciskałem baloty, rozkuliśmy trochę dziurę i wciskałem tam baloty, ale później jak przyszedł New Holland, trochę mocniejszy ciągnik, czasami lekko zahaczyłem kiedyś, pamiętam, i trochę tam się wyrwało tej ściany. I tak to było długo ta dziura i później postanowiliśmy tą wiatę wybudować. Na początku zrobiliśmy tak, że zostało wylane tutaj. Nie pamiętam już w sumie, czy robiliśmy to stopniowo, że najpierw ale nie, chyba najpierw było tutaj właśnie wylane, tu gdzie byki chodzą. Najpierw w sumie od początku to były najpierw kopane słupy tutaj właśnie. Te oto słupy zostały wkopane, ale ten byk tutaj jest tu taki mędziaty byczek, że tylko patrzy się bawić, albo nie wiem. Na początku zostały właśnie wkopane te słupy, później było wylana tam posadzka, gdzie te byki teraz chodzą. Do tego druty zostały wypuszczone tam, żeby zrobić ten murek, żeby można zaprzeć się ciągnikiem przy wyrzuceniu obornika. Murek był później wymurowane zostały pustakami. Później obspawaliśmy właśnie, tata tutaj spawał te kojce, te furtki. Później rozkuliśmy trzy wejścia, bo każde gdzie te wejście tutaj jest, to były kiedyś takie okna jak po prawej stronie. I porozkuwaliśmy takie wejścia sobie, furtki porobiliśmy. I na początku nie było dachu chyba z rok, a może więcej nawet, nie było tego dachu. I był to problem, bo deszcz padał co chwilę, tutaj było tego dużo obornika, takie wiecie jak to wygląda, jak deszcz pada tutaj i tak dalej. Więc na początku nie było to fajnie.
No, ten ganek paszowy też tutaj był zrobiony od razu, żebyśmy mogli właśnie sobie tutaj odpas robić. I tak to właśnie wyglądało. Udało się w miarę tutaj zaoszczędzić na rurach na przykład, bo rury udało się kupić z demontażu, z demontażu z tego z centralnego ogrzewania do szklarni. Takie właśnie rury się udało zakupić. Gdzie niegdzie były jakieś tam małe dziurki, wiadomo, bo trochę tam skorodowane były, ale jak widać już 3 lata chyba trzymają się. Będzie trzeba ją trochę Wercia odmalować. Pomożesz mi wiosną?
Tak.
Odmalujemy tą wiatę trochę, co? No, Wercia pomoże trochę wiosną odmalować tą wiatę, bo tu nawet ten płot w ogóle nie został pomalowany. A by można już tutaj trochę odmalować, żeby to wyglądało, nabrało trochę nowego takiego odświeżenia. Więc tak to wygląda. Później zdecydowaliśmy się zamurować w końcu tą dziurę. Została zamurowana, kolega tam murarz zamurował nam ją. Do tego, jak już została zamurowana, zostały przykręcone takie murłaty, jak tam możecie zobaczyć w profile. Nie wiem, jakie one są, czy to będzie więcej niż 80 na 60, albo może być 80 na 60. Zostały one w kawałkach. One są w kawałkach takie, niektóre są 2 metry, niektóre krótsze, bo też udało mi się zakupić trochę taniej. No i tak niestety tak było, jak wiadomo, jakby się kupuje nowe 6 metrów na przykład, to by było więcej kawałka, ale że udało się taniej załatwić, to musiało być tak jak jest. I zostały one przewiercone dziury przez te profile, szpilki. Dziury też zostały przez ścianę przewiercone szpilkami. Z jednej strony właśnie tutaj, tak jak widzicie, płaskownik, z drugiej strony płaskownik skręcone. I póki co nic się nie dzieje, a ten dach tutaj mamy, w zeszłym roku był robiony w październiku, więc to już rok ponad będzie. Dach, konstrukcja była robiona, bo dach był zakładany właśnie od tej styczeń, luty. Później zakupiliśmy łaty, nałożyliśmy łaty. Tutaj trochę poprzedłużane dach, bo łaty krokwie były niecałe 6 metrów, a tu trochę dołożyliśmy z pół metra, może dołożyliśmy tak tymi łatami, więc żeby to trochę przedłużyć ten dach. Zgubiłem wątek. <laughs> Zgubiłem wątek. Ten dach. No i później w lutym właśnie zaczęliśmy kłaść ten dach. Jest to aluocynk T18 bez filtra, ale tutaj się nie skrapla, bo z każdej strony mamy fajny przewiew, więc nie leci na głowę nic.
Teraz trochę tak wiało, ostatnio deszcz zacinał z tej strony i zdecydowaliśmy się zamontować taką plandekę, żeby tutaj cielaczkom nie wiało, nie było przeciągu, bo one były mokre, później przeciąg to źle wpływa na nie, a teraz mają tutaj ładny spokój, ciszę, więc co bym teraz robił, jakbyśmy teraz mieli robić tą wiatę, to nie pionowe belki, tylko lepisko skośne, żeby łatwiej miały właśnie do jedzenia. Ten ganek paszowy mógłby być trochę wyższy. I pewnie byśmy wybrali, jak gdzie tutaj te byki są, to my nie wybieraliśmy tej ziemi. O, tu znowu. Nie wybieraliśmy ziemi, tylko jest trochę wyżej zrobione, a jakbyśmy wybrali, to mogłoby być właśnie tam głębiej, tu wyżej trochę ten ganek paszowy, tam głębiej, ale no już pierwsza taka nasza wiata to była, więc trochę no nie pomyśleliśmy, nie? <laughs> I właśnie. No i co, tutaj chyba nie ma nic do opowiadania. Tutaj mamy, tam mamy oświetlenia, trzy takie halogeniki, dyszka każdy kosztował. Są tam puszczone, więc pod jednym sobie zapalamy, więc światło ładne jest tutaj. Kojce mają 8 metrów na 4, te dwa ostatnie są takie same, ten jest mniejszy, bo początkowo, bo był planowany dla takich właśnie maluchów. Widać to poza tym, bo tu tutaj jest przegroda, że tu miały być te najmniejsze. Do tego jest najmniejszy kojec. No jedynym problemem jeszcze naszym jest wyrzucanie obornika w środku, bo tam w środku nie mamy jak wjechać. One tam wchodzą, jak przepędzamy właśnie, czy tam wodę napicie, bo tam jest ten. I one tam wchodzą właśnie się napić, ale większość tutaj siedzą latem, wiosną to w ogóle na zewnątrz siedzą. Wiadomo, jak jest trochę mróz czy coś, to wejdą do środka sobie, tam jest cisza, spokój, więc mogą sobie wchodzić cały czas spokojnie. No i jedynym minusem właśnie, że nie ma tam jak wrzucić obornika i musimy tam ręcznie wyrzucać. Co jakiś czas sobie tu je zamykamy i jakoś tam wyrzucimy ten obornik, czy tam przy sprzedaży, przy przepędzaniu, to wtedy wyrzucimy na zewnątrz, później ciągnikiem się wywiezie i to jest ten największy problem. No jedyna opcja, żeby to rozwiązać, no to wiadomo, porozpływać ten i najlepiej było mieć mini ładowarkę, żeby mini ładowarką wjechać, ale póki co ręcznie można też to zrobić, więc nie będziemy decydować się na zakup takiej ładowarki. Może kiedyś, jak już nas będzie denerwować <laughs> i ten, to może coś tam się wtedy wykombinuje, ale póki co jakoś tam dajemy radę. Jeszcze musimy pozamurowywać te okna wszystkie. Wszystkie okna chcemy pozamurowywać i na te wejścia nałożyć takie gumy z takimi przecięciami, żeby ta guma po prostu była tak jakby było zabudowane, ale mogły sobie wejść w każdej chwili. Czy tam przeźroczyste albo czarne. Najlepiej przeźroczyste, żeby było trochę też jasno. I wtedy zimą ten mróz się tam tak mocno nie dostaje do środka, bo tak na razie to ma ten Jest gdzie się dostać, bo są wolne przestrzenie, więc może ten mróz tam, czy tam woda zamarzną, czy coś takiego. I tyle chyba opowiadań. Furtki się otwierają na tamtą stronę, to wiadomo. Mieliśmy problem też, jak tutaj zrobić takie rozkminy, jak tu zrobić te furtki na jakich zawiasach. Tata wymyślił taki to patent, rura w rurę, do tego takie płaskowniki i na razie to się sprawdza bardzo dobrze. A znowu ten sam byczek. To jest ten byczek, co mnie poturbował ostatnio. Przewrócił mnie i normalnie skoczył na mnie i już głową tam mnie uderzał. Trzeba uważać na niego, bo będzie bardzo groźny. No i takie tata wymyślił patent sobie, więc nawet dobrze to się sprawuje, bo jest to konkretnie mocne. Tutaj trzeba spaw poprawić, bo już widać pękło trochę. Obornik tu usuwamy tak co półtorej tygodnia, co 2 tygodnie, nawet 2,5 czasami się zdarza. W latem na przykład, jak tam mało czasu czy coś, to rzadziej. Ale tak staramy się w miarę tam co te półtorej tygodnia, żeby się nie nazbierało później za dużo. W kolejnym filmie chciałbym Wam opowiedzieć też, jakie mamy byczki, <clears throat> bo tutaj mamy, jakby to powiedzieć, europejskie, bo tu jest kilka innych krajów, znaczy kilka może nie, ale opowiem, dlaczego takie kupujemy, dlaczego zdecydowaliśmy się na większe zakupy, niekiedy kupujemy mniejsze, niekiedy większe, to w kolejnym filmie Wam to opowiem. A na tym filmie to tyle w temacie. Nie ma tutaj więcej opowiadać. Zapraszam do subskrypcji kanału na Instagrama, też na Rolnik po swojemu i na kolejne filmy oglądajcie, poprzednie i następne, które będą. Na razie, cześć.